Cześć, zapraszam Was dzisiaj na filmik kremu pod oczy firmy Sylveco z bławatkiem, z chabrem oraz z wyciągiem z brzozy. Dlaczego o tym kosmetyku? Jak już przedstawiałam nieraz, kosmetyki firmy Sylveco są to kosmetyki naturalne, w których jestem zakochana i bardzo je lubię. Ten krem pod oczy o pojemności trzydziestu mililitrów starcza naprawdę na bardzo długo. Zresztą jest on bardzo higieniczny, ponieważ jest to forma airless w takim oto opakowaniu z pompką. Żadne bakterie, brudy, zanieczyszczenia nam się nie dostają do kremu. Krem jest w postaci takiego lekkiego, delikatnego kremu o białej konsystencji. Bardzo dobrze się wchłania, ujędrnia skórę, uelastycznia, bardzo dobrze nawilża i zapobiega powstawaniu cieni. Tutaj są trzy składniki: brzoza biała, świetlik łąkowy i chaber bławatek. Mają one działają, działanie kojące. Jak wiemy, świetlik nakładamy często na oczy zmęczone, podrażnione, dlatego właśnie ten świetlik znalazł się tutaj w tym kremie, który działa bardzo dobrze na skórę, zarówno tutaj pod oczami, jak i na powiekach. Ja na dzień stosuję cienką warstwę tego kosmetyku na całą tutaj powierzchnię pod okiem i na powiekę. Natomiast producent też zaleca na noc nakładać ten krem w postaci maski pod oczy, czyli nakładać grubszą warstwę, nie wklepywać od razu, zostawić do wchłonięcia. Krem wtedy lepiej działa, ponieważ jest go więcej i przez noc właściwie no, można powiedzieć, że działa sobie podczas kiedy śpimy. Stosuję ten krem już naprawdę długo, bo ponad dwa miesiące. Kupiłam go w sierpniu, koniec sierpnia, mamy listopad, właściwie wrzesień, październik, no tak, ponad dwa miesiące. Jest on bardzo wydajny, ponieważ codzienne stosowanie zarówno na dzień i na noc gwarantuje właśnie długą wydajność tego kosmetyku. On jeszcze się nie skończył, jeszcze jest przynajmniej pół opakowania. Co mogę powiedzieć? Przede wszystkim krem bardzo fajnie nawilża skórę, dobrze tutaj napina ją, skóra jest elastyczna tutaj pod okiem. Wszelkiego rodzaju jakieś zmarszczki, które tworzą się na skórze, zostają wygładzone, skóra jest jędrna i elastyczna, a także, co warto zauważyć, wszelkiego rodzaju cienie pod oczami, które są zauważalne u mnie bardzo szybko, kiedy na przykład nie wyśpię się, kiedy mam ciężki dzień, jakieś stresujące chwile. Ten krem naprawdę w postaci tej maski położony na noc lub też na dzień, w postaci cieńszej warstwy, wygładza i rozświetla skórę, dzięki czemu te wszystkie cienie i jakieś takie worki pod oczami zostają zminimalizowane. Krem do kupienia jest w, w sklepach zielarskich, jak również w niektórych aptekach, a także na stronie producenta. Także wszystkich zainteresowanych zakupem tego kremu Polecam zajrzeć na, na stronę Sylveco y, lub też właśnie do sklepów zielarskich czy aptek. Krem warty polecenia, y, na bazie naturalnych składników, no i przede wszystkim, co najważniejsze, działa. Zapraszam na bloga wielki kufer kropka p l, tam znajdziecie zdjęcia, szczegółowy skład kosmetyku, jak również jeszcze dogłębny opis mojej opinii na temat tego produktu. A Was zapraszam również na kolejny filmik już niebawem. Do zobaczenia.